Niech Bóg i niebiosa Cię strzegą. Kto zaczyna dzień modlitwą, zawsze kończy go wdzięcznością. W ten błogosławiony dzień chcę ogłosić nad Twoim życiem: niech niczego Ci nie zabraknie, wszystko będzie na swoim miejscu i nic się nie złamie. Wierzysz w to? Weź to dla siebie. Niech nie zabraknie Ci pokoju w obliczu walk i wyzwań, ponieważ wróg często próbuje odebrać nam spokój, a kiedy mu się to uda, dotyka czegoś cennego, bo nie ma nic lepszego niż życie w pokoju, spokojny sen i radosne przebudzenie. Niech nie zabraknie Ci wiary, aby iść dalej mimo przeszkód. Wiary, która pozwala wytrwać, wierzyć i ufać Bogu, a także sobie. Kiedy ktoś traci wiarę w siebie, myśli, że nie da rady, że nie jest zdolny i to zatrzymuje jego życie. Ale ufaj, ufaj Bogu i swojej historii. Niech również nie zabraknie Ci zdrowia, najcenniejszego daru po Bożej obecności. Zdrowie psychiczne, emocjonalne i fizyczne są niezbędne do pełnego życia. Wypowiedz z wiarą: Panie, daj mi zdrowie i wiele lat życia. Niech nie zabraknie Ci radości, dobrobytu i miłości. Dobrobyt, który pochodzi od Boga, pozwala spełniać marzenia, realizować cele i pomagać potrzebującym, zarówno bliskim, jak i nieznajomym. To prawdziwa misja człowieka, który prosperuje. Ogłaszam jeszcze raz. Niech w Twoim życiu niczego nie zabraknie, nic się nie złamie i wszystko będzie na swoim miejscu. Aby wzmocnić wiarę, zapraszam Cię, abyś przygotowała dziś dwa kawałki papieru. Pierwszy. Na jednym napisz u góry błogosławieństwa. Wypisz wszystko, co pragniesz osiągnąć. Uzdrowienie, spłatę długów, pojednanie, zakup lub sprzedaż czegoś ważnego lub każde inne marzenie, które wierzysz, że Bóg spełni. Drugim napisz mi problemy. Wypisz wszystkie wyzwania, takie jak choroby, długi, konflikty czy inne sytuacje, które powodują zmartwienia. Zachowaj te kartki. Jutro, podczas kolejnej modlitwy, powiem Ci, co z nimi zrobić. Ten cel, który Bóg położył w moim sercu, przyniesie wiele świadectw. Podziel się tą wiadomością z rodziną i przygotuj się na wielkie błogosławieństwa. Pomódlmy się teraz razem z wiarą Psalmem dwudziestym trzecim. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad spokojne wody, przywraca moją duszę. Prowadzi mnie ścieżkami sprawiedliwości ze względu na swoje imię. Chociażbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Twój kij i laska mnie pocieszają. Przygotowujesz stół wobec mych wrogów. Namaszczasz mi głowę olejkiem, mój kielich przelewa się. Dobroć i miłosierdzie będą mnie ścigać przez wszystkie dni mojego życia i zamieszkam w domu Pana na wieki. Teraz wypowiedz: w moim życiu niczego nie zabraknie, nic się nie złamie. Wszystko będzie na swoim miejscu. W imię Jezusa. Amen.
Niech Bóg obficie błogosławi Twoje życie. Nie zapomnij przygotować kartek i wrócić jutro na dalszy ciąg tego celu. Do zobaczenia i życzę Ci dnia pełnego pokoju i wiary.